Z głębokości mórz aż po szczyty gór stworzenie objawia majestat Twój. Od kolorów jesieni po wiosenny nów wszystko śpiewa Ci pieśń pełną cudownych słów, ogłaszając niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest, wszechmogący, nieskończony, w zachwycie klękamy przed Tobą, by wyznać to, że wspaniałym Bogiem Tyś jest. Kto uwalnia błyskawic moc w czasie burz? Kto maluje kolory polarnych zórz? Słońce stworzył na niebie i dał mu swą moc. Orzeźwienie przynosi w gwieździstą noc. Tylko Ty, niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest, wszechmogący, nieskończony, w zachwycie klękamy przed Tobą, by wyznać to, że wspaniałym Bogiem Tyś jest. Niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest, wszechmogący, nieskończony, w zachwycie klękamy przed Tobą, by wyznać to, że wspaniałym Bogiem Tyś jest.
O, ten, który jest i ten, który był, On przychodzi, wszechmogący, pełnię władzy ma. Ten, który był i ten, który jest, ten, który przychodzi, zmartwychwstały Król, wszystkich władców Pan. Niepojęty, niezmierzony, gwiazdy stworzyłeś na niebie i każdą z nich znasz. Wspaniałym Bogiem Tyś jest. Wszechmogący, nieskończony w zachwycie, klękamy przed Tobą, by wyznać to, że wspaniałym Bogiem Tyś jest. Wywyższamy Cię, oddajemy Tobie cześć. Tylko Ty, tylko Tyś Panem jest, Królem jest i władcą jest.
Witam bardzo serdecznie. Ostatnio mówiłem o autorytecie Jezusa i o tym, że na podstawie listu do Hebrajczyków widzimy, że to jest dosyć normalne, że nie zawsze działanie autorytetu Jezusa widzimy w naszym życiu. I obiecałem też podzielić się refleksją mojego rozumienia, dlaczego tak jest. I odpowiedź na to znajdujemy też w liście do Hebrajczyków, ale trochę dalej, w dziesiątym rozdziale. Od wiersza dwunastego czytamy, że Jezus, złożywszy raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, zasiadł po prawicy Boga, oczekując tylko, aż nieprzyjaciele Jego staną się pod nóżkiem nóg Jego. Oczekując tylko. Czyli Jezus na coś oczekuje. Na co? Wynika z tego listu, że oczekuje, aż Jego wrogowie, Jego nieprzyjaciele staną się pod nóżkiem Jego stóp. A gdzie są te stopy? Jezus nazwany jest przez apostoła Pawła głową ciała, czyli Kościoła. I dobrze wiemy, że stopy nigdy nie wyrastają bezpośrednio z głowy. Stopy są częścią ciała. A ciałem jesteśmy my. Ciałem jest Kościół. A więc nieprzyjaciele Jezusa mają być złożeni pod nasze stopy, pod nasz autorytet. Dlaczego jest to możliwe? Dlatego, że Jezus po zmartwychwstaniu powiedział: dana jest mi wszelka władza na niebie i na ziemi, idźcie więc wy. I swoją władzę, swój autorytet przekazuje Kościołowi, bo Kościół ma reprezentować Jezusa tutaj na ziemi. I mówiąc słowo Kościół, nie mam na myśli hierarchii jakiejkolwiek denominacji, ale mam na myśli po prostu wierzących. Apostoł Jan w swoim pierwszym liście napisał, że tak jak On jest w niebie, tak my jesteśmy na tej ziemi. A więc On jest głową, która zarządza, a my jesteśmy ciałem, które wykonuje Jego rozkazy. Po to właśnie On przekazał nam swój autorytet. Teraz spójrzmy na to, czym jest autorytet. Jaka jest jego istota. Autorytet to jest władza do zarządzania, a istotą autorytetu jest to, kto za nim stoi. I teraz wyobraźmy sobie człowieka, zwykłego człowieka, który stał się policjantem, ubiera mundur policyjny, staje na skrzyżowaniu dróg i nawet nie musi nic mówić, ale podnosi rękę, wykonuje pewne gesty i kierowcy samochodów są posłuszni temu policjantowi. Nie dlatego, że on ma jakąś nadprzyrodzoną siłę, żeby zatrzymać samochód albo przestawić jakikolwiek samochód.
Tak naprawdę, gdyby samochód się porządnie rozpędził, to, to z tego policjanta niewiele by zostało, ale kierowcy samochodów wiedzą, kto stoi za tym policjantem. Wiedzą, co stanie się, jeżeli nie posłuchają jego rozkazów. Wiedzą, że pewnego dnia przyjdzie mandat pocztą, a jeżeli nie zapłacą tego mandatu, to pewnego dnia przyjdzie może dwóch policjantów i nie powiedzą tak jak ksiądz, pan z wami, ale powiedzą pan z nami. I będzie problem. I dlatego najważniejsze w autorytecie jest to, kto za nim stoi. I diabeł też to dobrze wie. Diabeł wie, że większy jest ten, który jest w nas, niż ten, który jest na świecie. Pewnego dnia obudziłem się z takim przekonaniem, głębokim przekonaniem w moim duchu, że są rzeczy, które nie dzieją się, dlatego że nikt się o nie nie modli i nikt nie działa. Co to znaczy? Nie wystarczy wierzyć w to, że Bóg jest dobry. Są takie sytuacje, w których konieczne jest nasze działanie. Ale jeśli my czekamy na to, co Bóg zrobi, to prawdopodobnie nigdy te rzeczy się nie wydarzą. Nie dlatego, że Bóg nie chce, aby się wydarzyły, ale dlatego, że Bóg chce, abyśmy to my wzięli autorytet. Jezus na przykład nigdy nie powiedział, że mamy modlić się do Niego albo do Ojca, a On albo Ojciec będzie na przykład wyrzucał demony albo będzie nas uzdrawiał. <laughs> Powiedział, że to my mamy robić. I dopóki my nie weźmiemy autorytetu, te rzeczy się po prostu nie zadzieją. Kiedy Jezus chodził po ziemi, był tylko w jednym miejscu o jednym czasie i rozmawiał z pewną grupą ludzi. Ale kiedy umarł, kiedy zmartwychwstał, kiedy zesłał swojego ducha, to powielił się w miliardach ludzkich istnień. I On dzisiaj chce, abyśmy to my byli Jego ustami. Abyśmy my wypowiadali to, co On chce powiedzieć do świata. On chce, abyśmy to my byli Jego sercem. I abyśmy kochali tym sercem innych ludzi. Chce, abyśmy to my byli Jego uszami i abyśmy potrafili słuchać innych ludzi, tak jak On chce słuchać. Chce, abyśmy my byli Jego dłońmi i abyśmy pomagali innym. Chce, abyśmy Go reprezentowali tutaj na tej ziemi. I cóż, wszystko jest dlatego, że Bóg chce mieć dojrzałych synów i tak jak apostoł Paweł mówi, współpracowników. To wszystko, co powiedziałem, autorytet, który został przekazany Kościołowi, jest z jednej strony naszym przywilejem, bo możemy naprawdę współpracować z Bogiem, ale z drugiej strony jest naszym obowiązkiem, kochani. Niech to, co powiedziałem dzisiaj, będzie powodem do może jakiejś refleksji naszej, jak my możemy sprawować nasz autorytet, który został nam dany, zaczynając od nas samych, przez naszych najbliższych, przez rzeczy, które Bóg nam powierzył, przez rodzinę, przez przyjaciół, a później modląc się i działając coraz szerzej i szerzej, tak aby wola Boża wypełniała się w naszym życiu i pośród tych, wśród których Bóg nas postawił. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia za tydzień.